Siemano. Chciałem pokazać, jak obrabiam skrzynkę rolety podtynkowej <clears throat> styropianem, tak żeby front był zasłonięty tylko i wyłącznie do tej listewki, żeby tutaj nie wystawało, żeby nie trzeba było tutaj nic tynkować. Przyklejam styropian na ścianę właśnie po to, żeby zmieścić te wystające puszki. Kombinuję tutaj różnymi grubościami, bo ściana jest trochę powichrowana, ale powiedzmy, że to jest pięć centymetrów w tym miejscu akurat. Dobra, mówmy o tym miejscu. Przyklejam czwórkę na ścianę, cztery centymetry. W tym miejscu już mi się zrobiło pięć centymetrów, bo ściana pomału się kładzie ku górze. Dlatego dojeżdżam do tego miejsca, gdzie wycinam L-kę. Bardzo ważnym jest, żeby wyciąć i u dołu L-kę. Tu jest góra płyty, tu jest dół płyty. Bardzo fajnie to wyszło. W kolejnym oknie też to wyjdzie. Rozmierzyłem to w ten sposób, że zastartowałem sobie nie od pełnej, tylko od połowy płyty u dołu i już mi na każdym jednym oknie wyszła ładna L-ka. <clears throat> I teraz tak, przyklejam styropian. Tutaj wyszło pięć centymetrów i w miejscu tej L-ki muszę użyć centymetr mniej niż potrzeba. Czyli gdy tu było pięć, no to tu przyklejam czwórkę. I tu, tutaj cofam około centymetra, mm, jak... Yy, która ta jest bliżej. Jak przyklejałem styropian, no to mm, trzymałem się wymiaru tej wystającej listewki. Tutaj opierałem i tutaj licowałem styropian do tego miejsca, bo tutaj przyjdzie tylko centymetr na wierzch. Nie chcę więcej, bo nie chcę więcej. Dojechałem do tego miejsca. Tutaj muszę zrobić jakby uskok pod spód e, o grubość centymetra. To jest przyklejone też na kleju cementowym, na placki wale. E, natomiast na wierzch mam wycięty już mm, centymetrowy styropian, który jak tutaj przyjdzie, zlicuję to na zero. I ten już przyklejam na pianoklej. Styropian do styropianu. Kiepska pogoda jest dzisiaj, bo trochę wieje i ten styropian mi tutaj fruwa. A z tym centymetrowym trzeba uważać, żeby się nie złamał, nawet jak się go trzyma w ręku.
Nakładam klej. Producent mówi, żeby odczekać dwie minuty, więc czekam te dwie minuty. W miejscu samej skrzynki daję trochę więcej tego kleju, a tam, gdzie się skleja styropian ze styropianem, tyle ile, żeby mi tylko to nie powfrunęło. I nakładam na samą puszkę też klej. Tutaj nie wyjeżdżam do samego spodu, żeby tam nie pobrudzić. Wybrałem takie okno, żeby było mniej więcej na wysokości kamery, żebym dobrze to pokazał, co tutaj jest robione. No, żeby mi tu nie spadło. Czekam te dwie minuty, które wyczytałem na puszce i za chwilę się włączę, przyłożę płytę i skleję ten styropian z tym. Dobrze jest też, żeby ten pod spodem był też na mijankę. Tutaj mi się pokryje akurat jedna strona z drugą. Tam już mm, dokleję kawałek też centymetrowego. Na dobrą sprawę tutaj mógłbym wstawić jeszcze kawałek tego grubszego. Celowo zrobiłem tak, żeby tutaj były dwie elki zachowane w jednej płycie, żeby nie bawić się tak jak tutaj. <clears throat> Zaraz odczekuję i wrócę, włączę się. Narka. Tutaj przykładam, przyciskam styropian do styropianu na zero. Tutaj w tamten wpycham na tym kleju cementowym nie do końca na ten jeden centymetr, żeby teraz mieć taką ewentualność dobicia do płaszczyzny. Długa poziomica. No i oba styropiany już dobijam na tamtym cementowym kleju do płaszczyzny. Do płaszczyzny, nie do pionu, bo tutaj nie ma pionu na tej ścianie akurat.
Ta rura mi trochę przeszkadza, żeby tędy sprawdzić płaszczyznę, musiałbym trochę odsunąć rusztowanie, a nie chce mi się teraz złazić. Dlatego mm, to jest mało wiarygodne, ale no tędy sprawdzam sobie poziomicą. No i w miarę to jest. Tutaj do zera. Żeby ten, ten spodni fragment rolety był na zero ze styropianem. I w ten sposób tutaj jakoś chyba sobie teraz to przymocuję, żeby ta piana, ten klej nie chciał tego wypchnąć, żebym nie musiał co chwilę sprawdzać. Choć i tak trzeba będzie chyba sprawdzić. Jest sześć minut na korygację, zanim klej chwyci na amen. Jak tutaj chwyci, wkleję ten kawałek brakującego centymetra jeszcze i dalej lecę już e, tym grubym. Tam u dołu normalnie będzie tylko wycięte L, jedno drugie, kolejne okno to samo. U góry będzie wycięte tak jak tutaj. I w ten sposób obrabiam mm, puszki rolet. Na dobrą sprawę w ten sposób, w ten sam sposób powinno się obrabiać, mm, jeżeli nawet by tutaj przyszło grubiej. Gdybym tutaj nad puszkę jeszcze chciał dać dziesięć centymetrów, no to też powinien być przyklejone jakby e, albo wyfrezowane w grubszym miejscu na puszkę, taki jeden fragment, kawałek, albo przyklejone na wierzch, na jakiś pianoklej albo na pianę. Drugi styropian. Mm, niemożliwe, niedozwolone jest dosuwanie tej płyty, żeby tutaj się powstała kontynuacja ani pionu, ani tutaj poziomu, bo na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent tutaj pojawi się pęknięcie. Jak będę zatapiał siatkę, pokażę też jak, e, no, przewidując, że może być tutaj pęknięcie, co zrobię, żeby tego pęknięcia uniknąć. Klej jest jeszcze, to wykleiłem do wczoraj, tą, tą, tą parcelę. Zaraz kończę to pięterko, idę na górę. Dzisiaj będę miał koniec tej ściany i wejdę jeszcze na front.
Tutaj z kolei mam zrobione w ten deseń, że każdą jedną płytę przywiązuję. Ta wychodzi do narożnika, później ta wychodzi do narożnika. Tak jak cegły na narożu chałupy. Tak samo jest tutaj przywiązane. Tutaj będzie na równo, bo tutaj już nie będę żadnego styropianu kleił. Tu będzie na równo doszlifowane. E, wszystkie takie styk starego z nowym styropianem będzie tutaj uzupełniony, tamta szczelina pianą. Tutaj wsuwałem raz tędy, raz tędy, tak, żeby zostawić taką minimalną szczelinkę. Widać, nie widać. Żeby móc zatopić tam siatkę też. Wciągnę sobie tam siatkę i ładnie w jednym kawałku to zatopię. Później to okleję i do tynkowania e, będę miał to oklejone. Jeszcze dobrze byłoby chyba pomalować chociaż raz czarnym przed tynkowaniem. Tutaj mm, zrobiłem w ten sposób, że wsunąłem do połowy grubości profila. Tutaj wyciąłem tylko okienko małe. Tutaj dosunę drugi fragment. Jeżeli jakieś pęknięcie się powstanie, no to będzie to za profilem. Ten kawałek jedynie może, będzie mógł być widoczny, jeżeli by coś pękło. Ale chyba nie pęknie, bo przecież z płyty styropianu się też dociska jeden do drugiego i jakoś nie pęka. Dobra, skoryguję to jeszcze. Czy nic tutaj nie wypchło? No trochę wypchło. Skoryguję. Jak klej przywiążę, dotnę, wkleję ten kawałek i lecę dalej. To jest mój sposób na e, rolety pod zabudowę, na obrobienie takich rolet. Myślę, że fajnie to wygląda, że tutaj od spodu będzie e, tylko ta rewizja widoczna, ten, ten kolor drewna i tutaj od razu będzie szło to w górę. Że nie będzie żadnej jeszcze tutaj półki wystającej od spodu, patrząc. Mając wyklejony styropian, już można domierzać. Raczej wyszło to jednakowo tutaj na głębokości okien, bo e, trzymałem się tego. Tam jest możliwość jakiegoś może pół centymetra max na którymś z parapetów, ale mając już wyklejony styropian, będę mógł zmierzyć, jakie dokładnie parapety. <clears throat> Tutaj już kiedyś wspominałem, że jak jest okno nad oknem, te górne parapety będą delikatnie dłuższe względem dolnego, żeby ta woda opadowa jakby się obrywała i nie tłukła w dolny parapet, żeby tam się nie rozbryzgiwało za mocno, tylko żeby mijała ten dolny i leciało to w dół.
Oczywiście przy takim spokojnym deszczu, bo przy takich wichurach no to i tak będą poplamione, pochlapane okna. Ale mówię o spokojnym deszczu. Tutaj e, zostanie to na razie w ten sposób. To będzie tylko do, e, dotarkowane, doszlifowane do równego. Mm, to jest wymiar mój, wymiar parapetu. Zewnętrzna część prowadnicy to jest wymiar parapetu zewnętrznego. Tutaj przyjdzie jeszcze na pionoklej przyklejona dwójka, dwucentymetrowy styropian, zasłaniając od razu otwory montażowe i tyle gdzieś będzie widać ramy. I o to mi chodziło przy montażu rolet do okien, żeby prowadnicę wysunąć poza okno ten centymetr, uzyskując jakby, jakby plus dwa centymetry, że nawet jeżeli zasłonię okno z jednej, z drugiej strony, no to tutaj będzie widoczne tak jakby całe. Będzie takie złudzenie z daleka patrząc, że tu jest cała rama plus skrzydło, tak samo jak u dołu, bo dół zawsze parapet wchodzi jakby pod ramę i tutaj widać całą ramę. I tutaj będzie znowu cała, cała rama i skrzydło. Tak samo tutaj będzie się wydawało, że jest cała rama i skrzydło. U góry też jest cała rama i skrzydło. Dlatego nie chciałem, żeby tutaj było jakoś tylko tyle ramy widoczne. Tutaj przyjdzie jeszcze dwójeczka przyklejona, jak już zamontuję dolne parapety. Parapety będą zamontowane najpierw, później będzie wklejona dwójka, dopiero później będą zaciągane narożniki, siatka i klej. Jak będę miał zamontowane parapety, dopiero wtedy będę oklejał okna i te parapety, żeby ich nie pobru- pobrudzić. Dobra, myślę, że już można skończyć tą korygację. No, w miarę to już jest stabilne. I tyle. Tu będzie wklejony kapinos, tak jak w frędzie mówiłem, żeby woda opadowa też obrywała się tutaj. Tutaj, no, będzie kapało już na mm, no, na parapet, ale jeżeli będą takie miejsca jak górne okno nad dolnym, ten zrobię trochę dłuższy, już z tego górnego nie będzie leciało na dolne. Dobra, na razie. Łapkuj, subuj, hejtuj, et cetera. Na razie.